W pobliżu miejsca pana pobytu utraciłem kontakt z jednym z pojazdów.
Hej, Vi, słyszysz mnie?
Słyszę, słyszę. Będę się za nim rozglądał.
Z nieznanego mi powodu wyznaczenie koordynatów jest obarczone dużym błędem.
A, konkurs robię taki strzelecki z nagrodami, wiesz, tu u mnie na strzelnicy.
Nie jestem w stanie ustalić dokładnej lokalizacji.
Aha, tak zakładałem.
No i wchodzisz w to?
Wydawało mi się, że imprezy masowe to nie do końca twój styl.
No bo nie jest, ale no z kasą krucho, rozumiesz? Co począć, no. Muszę powalczyć o klienta, zapewnić atrakcję.
Albo mógłbyś sprzedawać giwery w stanie, w jakim przychodzą z fabryki, zamiast grzebać godzinami przy każdym gnacie.
Mam swoją godność, Vi.